It's good? Takie życie jak w Madrycie. To sobie przynajmniej człowiek poodpoczywa, trochę słońca złapie. Ha, no jak na all inclusive, tylko bez drinków i bez jedzenia. Nic nie jedzie. A kawał drogi jeszcze przed nami. Witam Państwa bardzo serdecznie w nowej serii na kanale Jak to daleko. A nowa seria nazywa się, moi drodzy, Mauretania z Jak to daleko. Kochani, wykombinowałem z tym mikrofonem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, no bo jeśli mam ten mikrofon, no to przecież warto go używać, a głos kierowniczy w mikrofonie brzmi znacząco lepiej. Kochani, łapeczka, komentarz i nic innego jak poczta sandałowa. Dlaczego? Ponieważ ruszamy w nową przygodę na południe, niecałe sto kilometrów i mamy granicę z Mauretanią. Cieszę się, poniekąd się jaram, ponieważ ta granica jest na swój sposób niepowtarzalna. Ale też wiem, że jest tam bardzo, ale to bardzo dużo naciągaczy. Zatem zapraszam w podróż. Teraz zobaczmy, jak nam pójdzie. No powiem szczerze tak. O, wojskowi, ale to wojskowi nie zabierają. Ani razu mi się tutaj nie zdarzyło. Zobaczcie, cmentarzysko normalnie tych. Cmentarzysko. Yy, o, Mauretania. Ale rejestracja ciekawie wygląda. Mm. Nie zdarzyło mi się, żeby mnie zabrali ci, ci, ci e, militarni. Tutaj trochę jakby czas się zatrzymał. Zobaczcie, przecież to są wozy z lat siedemdziesiątych. Renault stare. Ten Jeep to chyba Land Rover stary. Ford, ale jakiś znaczek dziwny. Taki chyba starego Forda. Zobaczcie, jak zmasakrowana opona. Opona ogólnie w tirze, jak wybucha, to wybucha, moi drodzy, tak, że normalnie roznosi na prawo i na lewo. Zobaczcie, Sahara. Proszę bardzo, a tam nasz kierunek. Chłopaki chyba na stopa czekają, ale zwróćcie uwagę, zobaczcie, ile śmieci. No niestety wiatr niesie i tego nie przeskoczysz. Ale reklama dentysty jest. Dentysta, pamiętajcie, jak nie wiecie na kogo... Salam alejkum! Jak nie wiecie, na kogo się kształcić, to na dentystę. <laughs> Bo to zawsze jest dobry pieniądz. Dobra, moi drodzy. Ruszamy no w tamtą stronę. Jak widać ruch, I bez ruchu. Ktoś pewnie się zastanawia, czemu kierowniku w polarze? Czemu nieodkryte ręce? Słuchajcie, słońce jest tak intensywne, że moja skóra normalnie się praży na tym słońcu i jest później na koniec dnia taka czerwona, więc muszę dać skórze troszkę więcej czasu na to, żeby się zaadoptowała, ponieważ no popalę ją, popalę, a to jest nieprzyjemne uczucie, kiedy masz taką czerwoną, mocną skórę, która do tego jeszcze zaczyna schodzić. Bezsensowne zagranie, e, więc trzeba uważać z tym słońcem, ale czuję już tutaj, że temperatura względem tego, co było tam wyżej na Saharze Zachodniej, ogólnie polecam w tym momencie całą serię z Sahary Zachodniej, sześć odcinków, moi drodzy, więc warto nadrobić, żeby być po kolei. No, no to tam było znacznie przyjemniej temperaturowo, ale z kolei mocniejsze, silniejsze wiatry. No więc jak przejedziemy granicę z Mauretanią, to będzie, łapiemy stopa, ty jakiś bardzo zamożny człowiek. Takim Mercedesem po pustyni to byle, byle wielbłąd nie jeździ. Lepiej jest stać, czy jechać taką ciężarówką? No, wydaje mi się, że lepiej stać. <laughs> Bo tam to można ogłuchnąć od tego silnika, warkotu silnika. O, proszę, sąd mamy. Dużo nie trzeba, wiecie, się znać na arabskim języku. Od razu widać, że jest sąd. A tutaj sporów co niemiara. Kiedyś przy sułtanatach sułtan rozstrzygał na przykład, albo jakiś wyznaczony y, przez sułtana człowiek. A teraz sądy. Sądy, sądy muszą rozstrzygać spory. Ale te procesy w sądach to one trwają i trwają. No tego nie będziemy łapać. Bez przesady, moi drodzy, aż tacy zdesperowani to my nie jesteśmy. Nie sądziłem, że to miasto aż tak się rozciąga. Idę środkiem ulicy, bo mogę, bo nic nie jedzie i nie zapowiada się, żeby jechało. Kurczę, tam najgorsze jest... Widzę, że możliwe, że tam... Tak, kurde, no nie, kontrol wojskowa. Lipa. Ty, co mi ten rozporek się cały czas rozpina? O co chodzi, ty? Kontrol, kontrol tego, tira. Trzeba takich, yy, takich zdarzeń unikać jak ognia. Nie po to, że jakiś strach, że coś w plecaku nie tak, czy, czy, czy wie, wiecie, coś złego robisz. Tylko po prostu z prostej przyczyny, bo to zabiera czas. A ja tak nie lubię tłumaczyć im tego wszystkiego, bo to trochę takie, wiecie, takie puste, puste gadanie. Często i gęsto w takich krajach, jak teraz jesteśmy, służby mundurowe próbują pokazać swoją siłę, swoją władczość. I to jest, powiem wam, męczące i to bardzo. Zobaczcie, zatrzymali gościa, wyrwali, wyrwali na środku drogi normalnie. Po środku pustyni.
Ja pierdzielę. Chaty bym tutaj nie chciał mieć. Naprawdę. Do Białegostoku kawał drogi by było. Patrzcie, patrzcie. Funkcjonariusz wyjdzie z przodu tira. Mam nosa jak czterech komandosów. Patrzcie na to. Obserwujcie. O, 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 może mój transport? A nie, widzicie? Dobra. Salam alejkum. No to mamy. Salam alejkum. Very good. Salam alejkum.
Speak French?
No, Polonia.
Uh, where are you going?
To border, to frontier.
Frontier?
Oui.
Up here?
What?
Up here?
No, autostop.
Stop.
Oui.
Uh, no passport, please.
Oui.
Your passport.
Pasa.
عطيني الصرف ديالو ياك.
Polonia. It's good? Algeria. And Morocco.
Morocco.
Oui, oui, oui. Chłopaki popatrzyli, pieczątki. dwieście pięćdziesiąt zdjęć paszportowi. W sensie, o co chodzi, że oni robią sobie zdjęcia mojego paszportu. Ogólnie powiem wam jedno. Ja już spasowałem, bo ja kiedyś bardzo restrykcyjnie podchodziłem do robienia zdjęć dokumentom w takich krajach. I oni robią prywatnymi telefonami, więc te po prostu zdjęcia tych dokumentów, paszportu, czy, czy dowodu, czy czegokolwiek innego, to po prostu może wypłynąć. I ja sobie z tego zdaję kompletnie sprawę. Mogą zabrać tak zwaną tożsamość. Ale jak przeliczyłem po latach, ile ja energii tracę na to, żeby wytłumaczyć gościowi, takiemu polic- policjantowi jak tutaj, że on nie może robić zdjęcia swoim prywatnym telefonem i po prostu, wiecie, wszystkich pieczątek, z całego paszportu i w ogóle, że, że ja już machnąłem ręką. Niech kradną tożsamość, niech im dobrze służy. Nerwów z tym więcej niż, niż powiem wam, że niż tego całego procesu. Więc już tam odpuszczam, już nawet nie mówię. Nie no, bajka, bajka. Moi drodzy, jest potencjał na tak zwane złapanie autostopa. Nie pamiętam, kiedy już coś jechało. W sensie tamten jeden Mercedes przejechał. No zobaczymy, czy się uda. Skręca, <laughs> ale beka. W takim miejscu, jakby ktoś się zastanawiał, gdzie można się wysikać, to można się wysikać wszędzie. Na lewo, na prawo, za mną, za wami.
Nie ma najmniejszego problemu. Warto tylko pamiętać, że wiatr jest silny, więc można sandały sobie obsikać, więc, więc często ludzie na takich, w takich rewirach, witam Paweł, w takich rewirach e, najzwyczajniej w świecie, szanowni państwo, kucają w ten sposób i sobie sikają tak, jak sikają kobiety, kobiety między innymi w terenie. Mężczyźni też tak robią, nic w tym nadzwyczajnego, po prostu niżej ziemi słabszy wiatr. Jedzie tir. Ale pamiętajcie też, że tutaj są węże i skorpiony, więc jak za jajco cię uwali taki skorpion, to będzie trzeba amputować. Nasz wybawiciel niestety pomachał tylko w ten sposób i pojechał bez nas. No nic no. Takie życie jak w Madrycie. To sobie przynajmniej człowiek poodpoczywa, trochę słońca złapie. Ha, no jak na all inclusive, tylko bez drinków i bez jedzenia. No, to trochę już gorzej. Tutaj? Tutaj nic innego jak szkoła. Szkoła to, powiem wam, instytucja, która w takich miejscach jest nieodzowna. Bez edukacji, bez czytania, bez liczenia. Mówię tutaj o podstawowej takiej wiedzy. Nie mówię tutaj o takim, takiej ogólnej wiedzy o świecie. Lewą ręką łapanie stopa? Można powiedzieć, że przesrany autostop. No. Oni machają do mnie. Ja wiem, że oni są serdeczni, ale ja nie oczekuję machania. Ja po prostu potrzebuję dojechać na granicę z moimi koleżkami. Detektyw, kierownik wypatrzył browara. Golden Lager. Premium Lager Beer. Ile procent? To jest normalny browar, moi drodzy. pięć przecinek dwa procent, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. A tutaj nasz transport wojskowy, ale to co najwyżej to no, pom-, pomachają nam. No niestety. Nawet nie będę chyba łapać, bo bez sensu. A może? A, kto nie próbuje, ten nie ma. No to jedziemy z tematem. No, dawajcie panowie. Do granicy przynajmniej łatwiej będzie przejść granicę. Pomachali? Aj, aj, aj. To już przestaje mi się podobać. Siedzę tutaj czterdzieści pięć minut. Przyjechało pięć samochodów. Wszystkie pięć pomachało. W sensie kierowcy pomachali. No tyle dobrze, nie? <laughs> A ja dalej tutaj na tym pustkowiu sterczę. Ja nie wiem, czy ja tam dojadę do tej granicy dzisiaj. No pięknie. Pierwszy odcinek i perturbacje takiej maści. Zasada taka, że czarimki, one są... Nie, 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 nie.
Ręka kierownika, proszę odejść. Proszę przejść spokojnie w tamtą stronę. Nikt nikogo nie gryzie, nikt nikogo nie wącha. Zapraszam, nie, nie, nie machamy, nie ma spoufalania się. Jesteśmy zbyt daleko od domu, żeby tutaj ten. Do widzenia. Ja po arabsku nie mówię. Do widzenia. Co to ty za jakieś nawiązywanie kontaktów międzykulturowych? Do widzenia, proszę kontynuować. Ja nie zainteresowany konwersacją. Jeszcze mnie za, za sandał ugryzie. Kurde. No dawajcie mordeczki, no we trójkę to nie złapiemy. Czarek zejdź, bo cię po, po, po tego potrąci. Salam alejkum. Salam alejkum. Are you going, uh, are, do you speak uh, English? Yeah? A little bit. I'm going to the Mauritania. Can I drive with you in this direction? Oui?
But here, here uh, not uh, desert. Desert is oui.
On the left side. A, okej. To też pustynia. Proszę zobaczyć. No, po prawej stronie będzie ocean, ale go nie zobaczycie. No bo po prostu wzniesienia. A my lecimy tutaj z szefem.
Trottoir, danger.
Tak, proszę zobaczyć, tutaj już ocean widać, ale wiatr niemiłosierny dmie.
You, you see Midelt.
E?
Midelt.
Midelt? No, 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 no.
Ah, no.
Wydmy, już widać wydmy, widać, że krajobraz się zmienia pięćdziesiąt kilometrów przed granicą z Mauretanią. Czy to nie wygląda kosmicznie? Proszę zobaczyć. Merci beaucoup, monsieur. No, it's okay. Merci. A, kolega. Opa. Si. Merci beaucoup. Kolega jedzie robotę robić tutaj na rozdzielnię el- elektryczną. A ja... A, ale śmierdzi. Wysypisko. Wysypisko śmieci, a to oznacza, że są ludzie i czarki. O, tam ktoś grzebie sobie w śmieciach. Ale śmierdzi. Teraz dopiero będzie ciężko złapać. Koleżka. Salama. A, jakiś taki ten. Zamknięty w sobie. Nie tego, nie odmachał. Sobie chodzi po koszu. Tam coś szuka. Kolega zawrócił, bo mówi, że nie chce tam na ten punkt kontrolny jechać. I żeby tam czasu nie tracić. Mówi, dobra, wszystko rozumiem, nie ma problemu. Parę w sandałach mam, to się przejdzie albo się jeszcze złapie stopa. Słuchajcie, to To jest inny świat. To jest inny świat, który mi się podoba. Poste Frontier El Guerguerat. cztery kilometry. No to jeszcze kawałeczek nam zostało. Roślinność pustynna. To jest dość ciekawe. Czekajcie, podejdę wam pokażę. Muszę się cofnąć. Czekajcie, może tam dalej będzie. Bo ta cała roślinność, którą tutaj widzicie, to po pierwsze, nic nie dzieje się bez przypadku. Zobaczcie, gdyby nie było tych roślin, cała powierzchniowa warstwa ulegałaby erozji, kosmicznej erozji, a te rośliny eliminują siłę wiatru i sprawiają, że wietrzenie fizyczne jest po prostu słabsze. Więc te skały, zobaczcie, gdyby tych roślin nie było, to to wszystko byłoby pyłem. Jednym wielkim pyłem. O, na przykład tutaj. Takie rośliny, zobaczcie, mięsiste liście, owoce, które magazynują, zobaczcie, normalnie mam wodę na palcach, magazynują wodę. I tak, lokalnie niektóre z tych roślin używają jako lekarstwa, a niektóre jako paszę dla wielbłądów. Zobaczcie, nic, nic nie ginie, nic nie ginie w przyrodzie. Tylko musisz mieć wiedzę, ktoś ci musi tą wiedzę dać, powiedzieć, pokazać palcem niekiedy, że to można zrobić tak, a to można zrobić tak. Dlatego też warto rozmawiać z ludźmi. Z moich kierowniczych obliczeń wynika, iż za niecałą godzinę będziemy na granicy z Mauretanią. No, więc to jest dobra wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że te rewiry już można za-, zaznaczyć, że są mało przyjazne, mało bezpieczne, bo jak dowali burza piaskowa, no to można tutaj faktycznie mieć najzwyczajniej w świecie przesrane. Że ja to mówię w takim humorze pozytywnym, w sensie, że no tak pozytywnie do tego podchodzę, ale pamiętajcie, że to jest, że to nie, <laughs> że to nie jest bezpieczne. Jak dowali burza piaskowa, spanikujesz kilka minut i trzymaj się, aniele. Proszę zobaczyć. Mówiłem, że jak się ścika, to wiatr niesie i to strasznie niesie, nie? Nie wiesz, kiedy cię obleje, bo nie wiadomo, kiedy zmieni, zmieni kierunek. Kurde! Leję sobie tutaj przy drodze i gość jedzie i akurat w moją stronę. Przekichane. Kurczę, straciłem stopa. Ja pierdzielę. Ale wysikać się też trzeba, nie? <laughs> Nic, co ludzkie, nie jest nam obce. Szanowni Państwo, nie bójmy się takich tematów. Tema... Ależ, no tak, igła jakaś. Tematy tabu na kanale Jak to daleko nie istnieją.
Mordo, ty, autobus jakiś rejsowy poleciał. Ale igła jakaś mi się wbiła. Przy drodze punkt obserwacyjny najbardziej przychodzi do głowy. Ale z drugiej strony to może pełnić też po prostu funkcję takiego schronu, bo na niektórych pustyniach już miałem okazję widzieć tego typu konstrukcje. Zobaczcie, jak wietrzenie fizyczne wyżyna skały. To jest lita skała, normalnie twarda, wypolerowana przez piasek i wiatr. Tutaj jak przychodzi silne wietrzysko bądź burza piaskowa, to można się prawdopodobnie schronić. Znaczy nieprawdopodobnie, tylko na pewno. O, muszle. Tutaj kiedyś morze było. Woda. O, proszę bardzo, jak ułożone elegancko. To jest bardziej punkt kontrolny, moi drodzy. Do obserwacji, co i jak się dzieje. Ale pusto. Nic nie jedzie. A kawał drogi jeszcze przed nami. O matko. Miejmy nadzieję, że w Mauretanii będzie lepiej. Ale z drugiej strony Sahara Zachodnia jest zamożniejsza niż Mauretania. Dawajcie, idziemy, bo ja widzę, że wa- z wami to takie podróżowanie. Tylko byście siedzieli i siedzieli. Albo leżeli, popijając herbatkę. Sahara Zachodnia jest na pewno bardziej zamożna niż Mauretania, więc nawet sama nawierzchnia e, drogi krajowej będzie w lepszej kondycji. Będzie lepsza po prostu. W ogóle może będzie asfalt. Tak to może ujmijmy. Wraki, aut porzucone. Lotnisko wojskowe. Zobaczcie, po środku niczego. Dwa kilometry jeszcze pokazuje do miasta, ale już widzę z tej odległości minaret, czyli ja do minaretu, czyli do, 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 o Jezu, do meczetu mam jakiś kilometr, może ciutkę więcej, widząc go tutaj, więc już miasto się będzie zaczynać. Nie jest źle. Turyści z Hiszpanii pojechali Volkswagenem, takim ogórkiem trochę, no i nie zabrali, no. Życie. Chłopaki wypchani na full. Nie sądziłem, że będzie tak ciężko dzisiaj dotrzeć. Tak obstawiałem, że będzie łatwiej dotrzeć na granicę, a okazuje się, że no nie jest aż tak kolorowo, że tak powiem. Tysiąc metrów do granicy i jakaś wlepka. Hitchhiking around the world.
Prestame la Bruilo. Pozdrówcie go ode mnie tam na tym Instagramie. Tutaj jacyś autostopowicze, ale to bardziej lokalni. No i tutaj mamy Shella. dziesięć e, dirhamów marokańskich to nic innego jak cztery złote. jedenaście, no to cztery tam dwadzieścia załóżmy, coś w ten deseń. Więc to paliwo, przyznam szczerze, że nie jest takie tanie tutaj. Proszę zobaczyć, winko ktoś sobie tutaj spożywa. Ły, w czasie przeszłym, winko blanco. Ktoś sobie pił, aż buty zostawił z tego wszystkiego. Najbardziej to mnie denerwują butelki na przykład z przepalonym olejem albo z moczem. Tak jak tutaj. Tego jest ogrom. W sumie każda granica w Afryce wygląda jak wygląda. Chyba nie było nigdy w mojej karierze granicy, która byłaby po jednej i po drugiej stronie czyściutka i taka, że nie pozostawiająca jakiegoś takiego e, niesmaku bądź poczucia, e, poczucia takiego bezpieczeństwa. Przeważnie te granice to jest, wiecie, taki punkt na mapie bardzo szeptany, ale o tym, moi drodzy, będę musiał opowiedzieć w kolejnym odcinku, bo czas antenowy niestety się kończy, granica jest tam, a tam ta granica marokańsko-mauretańska jest na tyle ciekawa, że nie chcę was trzymać jeszcze dłużej. Szanowni Państwo, miał być to odcinek z przekraczaniem granicy, ale jak to w podróży bywa, nie zawsze idzie po naszej myśli. Może nie iść po naszej myśli i dzisiaj taki dzień po prostu przyszedł, że pokomplikowało się, no i ta podróż się niestety przeciągnęła. I z premedytacją dzielę to na kolejny odcinek, zostawiam temat przekroczenia granicy na kolejny odcinek, ponieważ ta granica jest poniekąd unikalna w swojej, w swojej, że tak powiem, <laughs> oryginalności. Zrozumiecie w drugim odcinku z Mauretanii. Tymczasem bardzo dziękuję za towarzystwo w dotarciu do granicy Mauretania Sahara Zachodnia. Polecam zobaczyć raz jeszcze całą serię z Sahary Zachodniej. A jak ktoś ma nadrobione, to pozostałe jakieś inne serie, na przykład Afganistan, Irak, tudzież na przykład Białoruś, Stany Zjednoczone, Zjednoczone. No, więc taka sytuacja. Ja się z wami żegnam, moi drodzy, spod granicy z Mauretanią. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Łapeczka, komentarz i rzecz jasna podanie odcinka dalej pocztą sandałową. Trzymajcie się. Chylę kapelusz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Czołem.